O, motórzysta chyba jakieś stery robi. Właśnie wjechałem na drogę krajową numer dziewiętnaście. Tutaj kilka kilometrów dalej się zaczyna na przejściu granicznym. Idzie przez całą Polskę i, i w zasadzie tam blisko mojej miejscowości kończy swój bieg, więc jakbym pojechał tą drogą cały czas prosto, to bym dojechał do domu. Mam nadzieję, że dożyję czasu, kiedy ta droga będzie ekspresowa, bo tirów jest tutaj tyle samo, co i na Podlasiu. O, ładna klasyka. Obudziłem się dzisiaj jakoś tak wcześniej, zajadę w jakimś większym mieście na jakieś śniadanko, kawę, a potem już ruszam do Muszyny. Chciałbym w Muszynie spróbować wody tej, takiej prosto ze źródła, bo wielu lat już piję taką butelkowaną muszyniankę, która bardzo zresztą mi smakuje. To, że tak powiem, chcę zbadać temat u źródeł. <laughs> No, ładnie dzisiaj się zapowiada taki słoneczny dzień. Mam nadzieję, że tak zostanie już dzisiaj do końca dnia. Szkoda, że na Podlasiu nie ma takich dróg. Jestem w Krynicy Zdrój, ale tutaj jest turystów. Ojojoj, nie mój klimat, jadę dalej. Tam jest fajny zameczek, ale zaraz obejrzymy drona. To tak jak widzieliście, zameczek odbudowują dopiero, także nic ciekawego póki co. Ja ruszam na testy organoleptyczne wody u źródła.
No, jak się można było spodziewać, woda smakuje zupełnie inaczej, ta butelkowana, a ja chyba wolę bardziej tą butelkowaną. To tutaj właśnie butelkują muszyniankę. Muszę wam powiedzieć, że całkiem przyjemna traska wzdłuż granicy czeskiej, wzdłuż rzeki, za rzeką już Czechy. No i jakościowo dobra nawierzchnia, widoczki też fajne. Polecam, jak ktoś będzie w okolicy. O, jest i kolejny zameczek tam na górze, ale już nie ma czasu dzisiaj na drona, jadę na Przełęcz Knurowską teraz. No, ja jestem na Przełęczy Knurowskiej, bardzo fajna traska, ale mokro i ślisko niestety. Tamte chmury nie napawają optymizmem, mam nadzieję, że nie zmoknę dzisiaj. Jaki strażnik Teksasu. No w tej sytuacji to muszę chyba coś natychmiast zjeść. O, tutaj chyba coś będzie. Podjadę teraz kawałek do Czorsztyna zobaczyć ten zamek.
No i cóż, zamek w Czorsztynie, że tak powiem, zupełnie mnie nie porwał. To nic. Teraz kierunek przełęcz nad Łapszanką, a później to już kierunek nocleg. Tak normalnie to piękna panorama Tatr. Ale teraz to nic nie widać. Tylko deszcz pada. Coraz mocniej popaduje, to ruszam na nocleg. To było ostatnie nagranie tego dnia. Po jakiejś minucie wjechałem w chmurę, w której trwała burza. Musiałem schować kamerę, bo po moich modyfikacjach na potrzeby nagrywania na motocyklu, to kamera nie jest wodoodporna. Ale to, co mnie tam spotkało, to przeżycie, którego po prostu nie jestem w stanie opisać nawet. Nigdy wcześniej nie miałem wątpliwej okazji jechać w chmurze, w której trwa burza. Wyobraźcie sobie, co się może stać, kiedy się siedzi na kupie złomu, jedynej kupie złomu na środku góry, na wysokości jednego kilometra, a wkoło walą, walą pioruny, po lewej, po prawej. Widoczność to była, nie wiem, czy dziesięć metrów nawet. Jechałem z prędkością siedem osiem kilometrów na godzinę. No i dobrze, że zaraz była wieś, którą już jak wjechałem, no to trochę spokojniejszy byłem. Ale powiem wam szczerze, że to był... No zestresowałem się wtedy troszkę. Z ciekawości następnego dnia obejrzałem sobie, jak są zabezpieczone domy od piorunów ee, w okolicznej właśnie wsi. No to wrzucę wam właśnie zdjęcie, jak to wygląda. Czyli moje obawy były uzasadnione, że tak powiem.
Dzień dobry w dzień czwarty. Kwaterkę miałem fajną, muszę przyznać. Bardzo mili gospodarze. Pani zabrała nawet moją kurtkę do kotłowni, gdzie jest ciepło, żeby wyschła przez noc, bo tak to raczej marne szanse by były. Dziś pojadę tutaj w okolicy na punkty widokowe, później na Wielką Krokiew zobaczyć na w Zakopanem, bo, bo nigdy nie widziałem. Dalej już, jak czas pozwoli, to trójstyk granic, Polska, Czechy, Słowacja, no a sam nocleg zaklepałem w Cieszynie. To tam po drodze będzie, to będziemy patrzeć. Także szczerze polecam tę kwaterkę. Sam namiar dostałem od, od Adriana z Motopodhale. Wrzucę link w opisie. Jeżeli by ktoś tam chciał, był zainteresowany, to, to informacja w opisie. Także dzięki Adrian i pozdrawiam. Pojadę gdzie ten krzyż. Na kamerze pewnie go nie będzie widać, ale on jest tam na samej górze. Wczoraj chyba za mocno przemokłem i mam małą awarię pleców, ale tabletki przeciwbólowe na razie działają. Znów wjazd w chmury, ale dzisiaj to raczej bezpiecznie będzie. Wilki jakieś! <laughs> Zaczekam na właścicielkę, niech zabierze tego małego wariata.
Wszędzie wkoło są chmury i tylko kawałek akurat na Tatry otwarte. I potem znów chmury.
Droga w chmurach, dosłownie i w przenośni. Teraz pojadę na miejsce, gdzie wczoraj spotkała mnie ta burza. I jak nie będzie chmur, to będzie fajny widoczek. O, zaraz tutaj wrócę, ale pojadę najpierw e, na punkt widokowy. Oto tutaj mnie wczoraj ta burza złapała, a dzisiaj taki niepozorny, ładny widoczek.
O, korci, korci, ale po wczorajszym to mam na dzisiaj dość wody. Tutaj woda to jak kryształ, ale dzisiaj to tylko w prysznicu i butelkowana. Oj, kurtyny boczne wywalone, mam nadzieję, że bez strat w ludziach. Jest i wielka krokiew, faktycznie mała to ona nie jest. A już dawno nie byłem w Zakopanem. Się mocno zmienia, turystyka jednak robi swoje. Chyba domek będzie budowany z tego. Takie to mijanki na górskich drogach. Dwa auta i już jest duży problem. Sokołów. Ciekawa, muszę przyznać, zabudowa.
Muszę się czegoś mocno zimnego napić. Byłem teraz na stacji paliw i poznałem lokalsa, że tak powiem, i podrzucił mi kilka fajnych miejscówek w okolicy, ale z czasem dzisiaj tak słabowato. Przeskoczę kawałek ekspresówką, trochę się przewietrzę przy okazji, bo temperatura to dzisiaj już po prostu daje się mocno we znaki. No niestety niewiele to dało, ale mam nadzieję, że przy trójstyku może będzie jakiś sklepik z jakimiś zimnymi napojami. Takie rzeczy na drogach. Siema. No to już Beskidy Zachodnie. Jestem już na trójstyku granic, ale dalej to chyba się nie da dojechać, więc trzeba iść pieszo.
Taka ciekawostka, że Czesi mają swój słup, a Polacy mają swój. Pewnie jest też słowacki, ale po drugiej stronie. Tak jak to sobie myślałem. Polski słup, czeski i słowacki.
Teraz już prosto do Cieszyna, tam na nocleg, trochę się ogarnąć i wejść troszkę na miasto, zobaczyć jak to wygląda, jakieś piwko, jedzenie i tak dalej. Myślę, że jak coś nagram, to wam tutaj wrzucę. Ktoś chyba za wcześnie choinkę ubrał. Na mapie ładna traska przede mną. No i to by było chyba na tyle fajnej traski, bo będę się teraz pewnie za puszkami ciągnął cały czas.
Okej.
Tam do przodu motorystają.
Okej.
A po to, że za chwilę zobaczysz, że jak straż zapierdziela, to...
<laughs> Okej, dobra.
No, to ściągnij. To tak tak zjada.
Aktualnie jest trzydzieści jeden stopni, stałem tam ponad dwadzieścia minut w tym upale i to jeszcze na słońcu. Kto wpadł na pomysł, żeby zmianę na ruchu wahadłowym robić co dwadzieścia minut? Szczerze współczuję koledze. Korek jest przez całą Wisłę. Jakiś mądry człowiek wpadł na pomysł, żeby remontować całą chyba główną drogę w jednym czasie. Jechałem do lasu i temperatura spadła do dwudziestu siedmiu stopni. Normalnie mam takie uczucie, jakby ktoś ze mnie, we mnie prosto klimą dmuchał.